W Tczewie są bloki wybudowane w czasach minionego systemu, w których brakuje wind. O ile dla młodego człowieka wejście na wyższą kondygnację nie stanowi problemu, o tyle spacer na czwarte piętro może być nie lada wyzwaniem dla seniora. Dlatego Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tczewie wyszła ze specjalną inicjatywą.
W zasadzie to dotyczy całego programu usprawnienia życia dla osób starszych i osób, likwidacji tak zwanych barier architektonicznych. My zaczęliśmy od likwidacji progów zwalniających przed budynkami, likwidacji przejścia dla obniżenia krawężników przed ulicami oraz także była to likwidacja wejść do klatek schodowych, czyli likwidacja stopni. Drugim etapem, i to na wniosek właściwie większości lokatorów, było to, żeby w budynkach czterokondygnacyjnych między piętrami zrobić jakieś krzesełko dla odpoczynku dla ludzi starszych, którzy idą z zakupami. Problem w zasadzie toczył się od kilku lat. My żeśmy zastanawiali, jak to zrobić i w zasadzie dopiero w tym roku podjęliśmy decyzję, że ze środków wspólnych spółdzielni w każdym budynku czterokondygnacyjnym zamontujemy krzesełko, które umożliwi odpoczynek ludziom starszym. To na razie rozpoczynamy w tym roku. W tym roku chcemy także to i zakończyć, jako że tego potrzebujemy około 560 sztuk. I to jest koszt około 170 tysięcy, 180, to zależy, jak to kupimy. Zaczynamy już w zasadzie w tym tygodniu to montować. Pierwsze krzesełka zostały już zamontowane na osiedlu Czyżykowo, czyli między innymi tu na Konarskiego 5. I tyle co wiem, co lokatorzy tu dzwonią, no są bardzo zadowoleni, że mogą odpocząć i no jakby odetchnąć, czyli jest ułatwienie. Nie dotyczy to budynków wysokich, tam gdzie są zamontowane windy.
Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tczewie należy do najstarszych w Polsce i największych na Pomorzu. Blisko 109 budynkach i 9 tysiącach lokali mieszka około 18 tysięcy tczewian.